Serdecznie Państwa zapraszam na kolejną edycję konferencji Legal FinTech 2025, organizowanej przez Stowarzyszenie Prawa Nowych Technologii wraz z wydawnictwem C.H.Beck w dniu 2 września 2025 roku w hotelu Polonia w Warszawie. W tym roku zaplanowaliśmy dla Państwa cztery moderowane panele wraz z dwoma wprowadzającymi wystąpieniami, które pokażą zagadnienie prawne z dwóch różnych stron. Zaczniemy od analizy nowych regulacji w zakresie usług płatniczych. PSD3, PSR i FIDA to skróty i nowe regulacje, które rozgrzewają rynek usług płatniczych. W następnej kolejności zajmiemy się omawianiem zagadnień związanych z cyberbezpieczeństwem. DORA i polska implementacja DORY, jak i regulacja NIS 2 będą tematem głównym panelu numer 2. Panel trzeci poświęcimy zagadnieniom przeciwdziałania praniu pieniędzy. Nowe regulacje w Unii Europejskiej znajdą zastosowanie do szerokiego grona podmiotów finansowych. Ostatni, last but not least, panel poświęcimy rynku kapitałowemu. W tym zakresie regulacja MiCA i jej polska implementacja będą omawiane w panelu numer 4. Jak co roku również wręczymy nagrodę na najlepszą pracę magisterską z zagadnień prawa innowacji finansowych. Legal FinTech 2025, 2 września 2025 roku, Hotel Polonia w Warszawie.